Droga duszo światła, zostałaś tu dziś poprowadzona z ważniejszego powodu. Anioły wybrały ten moment, aby się z tobą porozumieć, dotknąć twojego serca i objawić coś, co może całkowicie odmienić twoje spojrzenie na miłość. Nic nie dzieje się przypadkiem. Każde spotkanie, każda cisza, każda łza i każdy uśmiech mają boski cel, a anioły chcą, abyś zrozumiał to całą swoją duszą. Poczuj teraz delikatną obecność anielskiej energii wokół siebie. Możesz poczuć lekki wietrzyk, chłód lub po prostu poczucie spokoju. To znak, że są blisko, przygotowując cię na usłyszenie mądrego przesłania z nieba. Anioły widzą wszystko, co czuje twoje serce. Znają niemożliwą miłość, która w tobie mieszka, tę, która wydaje się nieosiągalna, a jednocześnie nieunikniona. Znają noce, w których pytałaś wszechświat, czy ta miłość kiedykolwiek znajdzie swoje spełnienie, czy przeznaczenie pewnego dnia ponownie zjednoczy te serca. Dzisiaj, poprzez to przesłanie, anioły przychodzą, aby odpowiedzieć. Otwórz umysł, oddychaj głęboko i pozwól, aby boska energia ogarnęła każdą twoją część. To, co ma zostać ujawnione, to nie tylko odpowiedź, to wezwanie do duchowego zrozumienia, co naprawdę znaczy kochać. Nie trafiłeś tu przypadkiem. Przesłanie, które aniołowie przynoszą, to echo twojej prośby do wszechświata. Odpowiedź, która dociera dokładnie w odpowiednim momencie, dokładnie tak, jak potrzebujesz ją usłyszeć. Anioły przychodzą, gdy ludzkie serce woła o odpowiedzi, których rozum nie jest w stanie udzielić. Przybywają z nieba jako posłańcy boskiej miłości, przynosząc jasność tam, gdzie panuje zamęt i nadzieję tam, gdzie panuje ból. Kiedy myślisz, że wszystko się skończyło, że nie ma już żadnych możliwych dróg, wtedy płaszczyzna duchowa zaczyna działać w milczeniu. Wielu nazywa to zbiegiem okoliczności, ale aniołowie nazywają to celem. Żadne spojrzenie, żadne połączenie, żadne intensywne uczucie nie pojawia się bez głębszego powodu. Jeśli ta niemożliwa miłość wkroczyła w twoje życie, to dlatego, że coś musiało się obudzić. Może lekcja, może ponowne zjednoczenie dusz, może głębsze zrozumienie bezwarunkowej miłości. Anioły chcą, abyś wiedział, że nic nie zostało stracone. Nawet gdy okoliczności wydają się niesprzyjające, istnieje niewidzialna nić łącząca cię z ukochaną osobą. Ta nić jest duchowa, energetyczna i odzwierciedla więź, która przekracza czas i przestrzeń. Przesłanie, które dziś otrzymujesz, brzmi: nie trać wiary. Wszechświat porusza się w ciszy, wytycza ścieżki, usuwa przeszkody, przygotowuje serca. Otwórz serce, Bo objawienie, które aniołowie ci dają, pokaże ci, że niemożliwe może być po prostu nazwą, którą nadajemy temu, czego jeszcze nie rozumiemy. Aniołowie mówią ci, że miłość, którą czujesz, jest prawdziwa, czysta i przeznaczona. Istnieje potężniejsza siła, która kieruje tą historią, nawet gdy wszystko wydaje się stagnacyjne. To, czego doświadczyłeś z tą osobą, nie było zbiegiem okoliczności. To było spotkanie naznaczone energią dusz, które się rozpoznały. Jeszcze przed narodzinami wasze esencje spotkały się na wyższych płaszczyznach. Dlatego nawet gdy istnieje dystans, cisza lub rozłąka, uczucie nie umiera. Po prostu czeka na właściwy moment, by rozkwitnąć na nowo. Aniołowie proszą cię o zaufanie. Boski czas działa. Często to, co interpretujesz jako odrzucenie, jest w rzeczywistości ochroną. Wszechświat usuwa to, co jeszcze nie jest gotowe, aby mogło powrócić, gdy oboje będą gotowi doświadczyć dojrzałej i satysfakcjonującej miłości. Ta przerwa, choć może się wydawać bolesna, jest momentem duchowego rozwoju. Pomaga uleczyć stare rany, przełamać schematy cierpienia i stworzyć przestrzeń dla bardziej autentycznej relacji. Niemożliwa miłość, którą odczuwasz, jest odbiciem twojej wewnętrznej podróży. Ujawnia twoją zdolność do kochania bez ograniczeń, ogrom i głębię twojego serca. Anioły jednak przypominają ci, że ta miłość musi zacząć się w tobie. Zanim zjednoczysz się z inną istotą, musisz zjednoczyć się ze swoją własną esencją. To właśnie w tym ponownym połączeniu z samym sobą zaczynają dziać się cuda. Co się wydarzy? Anioły zapowiadają ruch. Coś zmienia się w energii tego połączenia. Sny, myśli i powtarzające się sygnały to znaki, że wszechświat ponownie otwiera ścieżki. Ta osoba czuje twoją energię, nawet z daleka. Ona również myśli o tobie częściej, niż dajesz po sobie poznać, ale zmaga się z emocjami, lękami i niezdecydowaniem. Anioły proszą cię o spokój. Nie wymuszaj niczego, nie podążaj za tym, co czas wciąż kształtuje. Po prostu zaufaj i kontynuuj wibrację z częstotliwością miłości i wiary. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, pojawi się wyraźny znak. Wiadomość, spotkanie, zbieg okoliczności tak precyzyjny, że zrozumiesz. Niemożliwe nabierało kształtu. Anioły zapewniają nas, że kiedy dwie dusze są sobie przeznaczone, żaden dystans nie jest wieczny. Lekcja tej chwili to nauczyć się cierpliwie kochać, mądrze czekać i ufać bez strachu. Anioły, zachowaj ciszę w sobie, bo zaraz coś się wydarzy. Wiatry zmian już wieją wokół ciebie. Na płaszczyźnie duchowej panuje ruch. Energia między tobą a tą osobą się przebudowuje.
Być może przydarzyło ci się to już wcześniej. Przeczucie, żywe wspomnienie, piosenka, która gra w idealnym momencie. To znaki, że więź się odnawia. To, co następuje, jest potężne. Aniołowie zapowiadają zbliżenie, ale nie takie, jakie sobie wyobrażasz. Będzie subtelne, nieoczekiwane, drobny gest, ale pełen znaczenia. Będzie to początek czegoś nowego, boska okazja, by napisać tę historię na nowo. Aniołowie znają twoje łzy i ciężar twojego pragnienia. Wiedzą, jak trudno było kochać bez odpowiedzi, mieć nadzieję bez gwarancji, wierzyć bez dowodów. Ale wiedzą też, że twoje serce nigdy nie przestało promieniować miłością. Ta czystość czyni cię godnym nowego początku. Teraz jest czas, by uleczyć przeszłość. Uwolnij się od strachu, poczucia winy i starych ran. Niech anioły usuną bariery, które uniemożliwiają przepływ miłości. Weź głęboki oddech i poczuj, nie jesteś sam. Wokół ciebie jest światło. Błogosławieństwa nadchodzą. Anioły prowadzą cię, abyś wzmocnił swoją wiarę w nadchodzących dniach. Módl się i skup się na tej więzi i na swoim sercu. Unikaj pielęgnowania myśli o stracie. Zamiast tego powtarzaj w myślach: ufam boskiemu czasowi. Pozwalam miłości płynąć do mojego życia. Każdego ranka wizualizuj złote światło otaczające ciebie i twoją ukochaną osobę. To pomaga utrzymać zdrową więź duchową, wolną od zależności, zbudowaną wyłącznie z miłości i pokoju. Zapisz w komentarzach liczbę sto jedenaście, anielską liczbę manifestacji, jako symbol swojej wiary i otwartości na to, co ma nadejść. Pamiętaj, anioły nigdy się nie odwracają. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, po cichu pracują nad odbudową tego, co zostało zniszczone. Prawdziwa miłość nigdy nie gaśnie, zmienia tylko formę, aż znów rozkwitnie. Uspokój swoje serce, zaufaj procesowi i kontynuuj kroczenie w świetle. Zbliżają się wielkie zmiany, a to, co stanie się z twoją niemożliwą miłością, naprawdę pozostawi cię bez słowa. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojego serca, okaż swoją wdzięczność i wiarę, wspierając kanał. Twój wkład, nawet najmniejszy, pomaga utrzymać przy życiu tę przestrzeń światła i nadziei. Możesz to zrobić, klikając przycisk Super dziękuję i przesyłając darowiznę do dwudziestu dolarów. Każdy gest wsparcia pozwala większej liczbie osób otrzymywać takie boskie przesłania. Subskrybuj, udostępnij ten film i kontynuuj z nami tę podróż wiary i miłości. Niech anioły nadal Cię błogosławią na wszelkie sposoby.